Dzisiaj o dziewiątej mieliśmy lot do Polski. Lecimy tam głównie po to, aby zobaczyć się z rodziną i przyjaciółmi oraz zahaczyć o paru lekarzy. Odprawa przeszła bezproblemowo, następnie przeszliśmy przez bezcłówkę, gdzie Patryk sobie kupił dezodorant, którego zapomniał z domu. Ja wzięłam jeszcze wodę, a potem poszliśmy do restauracji coś zjeść. I w tej restauracji już kiedyś jedliśmy, natomiast była to pizza i była bardzo dobra. Tym razem zamówiliśmy sobie jajka na toście i były niestety obrzydliwe. Po niedokończonym jedzeniu udaliśmy się już w stronę gate'u i powiem Wam, że byłam mega zestresowana tym, jak Oliś będzie zachowywał się w samolocie, ale było naprawdę bardzo spoko. Większość lotu tak naprawdę jadł, potem pobawił się trochę swoją interaktywną książeczką, a potem dokuczał Maksiowi, który chciał się zdrzemnąć. I na sam koniec lotu Oli stwierdził, że również jest zmęczony i usnął tuż przed lądowaniem. <laughs> Po wylądowaniu odebraliśmy bagaże i poszliśmy po kluczyki do samochodu. Kiedy jesteśmy w Polsce, zawsze bierzemy samochód od firmy Car Free i mega Wam tą firmę polecam. Tym razem wzięliśmy sobie Toyotę Corollę w kombi, ponieważ mieliśmy naprawdę bardzo dużo bagażu i to autko naprawdę robi wrażenie. W drodze zahaczyliśmy jeszcze o stację, aby zatankować, ale też po to, aby zjeść hot doga. Mega za nimi tęsknię w Szkocji i mega żałuję, że ich tam nie mamy. No i po trzech godzinach drogi dojechaliśmy w końcu do domu.